No, jesteśmy na treningu lidera podhalańskiej A-klasy. Dzisiaj nawierzchnia naturalna.
Jedna siódemka to będzie tak.
To jak tam sobie radzą ci nasi trampkarze?
Bardzo dobrze.
Tak?
Idą jak burza. Na razie wszystko wygrane, jeden tylko przegrany.
I to chyba z trenerem Bibro, o tym tam właśnie. Bo on trenuje Frydman właśnie.
Tak jest.
<laughs> Zaraz pójdę z nim pogadać, jak to się stało.
Właśnie tak. No, trzeba. Trzeba dwa słowa powiedzieć.
<laughs> Nie, ale dobrze, myślę, że chłopaki dadzą radę.
Nie, fajnie, fajnie.
Też nam zależy, żeby tą grupę budować.
Nie, w głowach jest fajnie teraz.
Widziałeś już nasze vlogi?
Widziałem, no.
Tak?
Widziałem.
No właśnie. I tak chcieliśmy cię zapytać, co się stało w tym Frydmanie, wiesz, tutaj.
<laughs> Ale już co się stało?
<laughs> O tutaj właśnie z tymi aktorami w Roligu.
<laughs> Źle graliśmy, co?
<laughs>
<laughs> Nie, no fajny mecz generalnie.
No dobrze, widzisz, grupa się buduje.
Także walczyli chłopcy jedni i drudzy, chłopcy i dziewczynki, bo mamy nawet dziewczynki, także w drużynie, także fajnie sobie radzili. Wszyscy naprawdę poziom był wysoki tego meczu, także w sumie dla nas to było takie odbicie od dna, no bo dwie takie porażki mieliśmy, co na własne życzenie, no niestety, gdzie przeważaliśmy i doszło się z liderem, także to jest dla nas takie, wiesz, ważne.
Wam też nie szło, nie? Aha.
No, a liczymy na to, że jeszcze zdobędziemy kilka punktów.
A masz tam chłopaków, duża grupa? Do treningu?
22 osoby są.
No to jest już czym potrenować, nie?
No, także tylko, że...
I tutaj dzisiaj wracasz, że tak powiem, nie?
No tak, no tak.
Stare progi.
<laughs> Tak, dokładnie. Zastępca.
Jak zwykle za Adasia, co?
<laughs> Zada się, tak jest, tak jest.
Trener ma dużo obowiązków, także wiesz.
No, jak jest możliwość, no to nie ma problemu.
<laughs> Zawsze podobało. Taka bardzo prokibicowska i ekumeniczna postawa.
Dawaj, Stasiu!
Nasze.
A?
Kurwa, ale on nie ma farta do tej bramki.
Cześć trener, jak tam sytuacja?
Dobrze, 29 zawodników testowanych.
Dobrze.
Będzie tylko...
W tym juniorów ilu?
Juniorów mamy...
No będzie z 17.
Więcej nawet, bo z trampkarzy masz raz, dwa...
Czas, czas, czas!
3, 4, 5, 6. 6 masz trampkarzy?
Nie no, więcej.
6, 7 masz trampkarzy.
W co się gra teraz, chłopaki?
Nic, już się nie gra.
No nie, no to wiecie, to ja mogę powiedzieć, że już się nie gra, kurde, ale się grało. Tak?
Tak, nie gramy w żadne gry.
FIFA, FIFA. Ćwiczymy tak jak na boisku.
Ale dzisiaj to w sumie drugiej w nocy grałem.
Brawo! Jest się czym chwalić, Szymuś.
W GTA się gra.
Ale tu opowiadaliście o czymś, co brzmiało jak jakiś Red Dead Redemption albo coś.
Dokładnie tak, o tym gadali.
A widzicie, trochę się prezes zna.
Się zna prezes. No.
Zawsze chciałem zagrać, ale już nie miałem czasu, kurde, bo to jednak chyba trzeba siąść trochę, co? Żeby
No trzeba.
Dłuższe jest niż GTA?
No dłuższe, dużo dłuższe.
Chyba nie.
Nie, chłopie.
Ja grałem, Ja już mam zrobione 40 parę procent, a grałem no nie tak dużo.
Jest dłuższe.
Ale tam masz tak dużo pobocznych.
Kurde, wiecie co, myślę, że jakbyście tyle godzin mieli w treningu, to byśmy nie drżeli o to, w jakiej lidze was wystawić, co?
Byłoby tu 6 Jamalów.
A nie, no,
jest tylko jeden.
Jak on tego nie trafił?
Która jest?
Tata,
Zamiana stron i zmiany!
O, fajnie.
Pewnie będzie oglądał, panowie. Jedna piłka w zbiorniku. Taki żółty selekt, więc dla potomnych przekazuję informację. Ale jeszcze na odchodne się udało bramkę złapać, także jak nie widzieliście, to sobie Tak, no tutaj wiecie już.
Do klubu. To fajnie. Idziemy właśnie grać. Wygrywamy to.
Także w kolejnym odcinek jest dla juniorów, tak? Poświęcony.
Nie, dla... A tak, dla juniorów, no.
No bo nie wiem, czy jutro w Łopusznej będę na meczu z seniorami, ale...
Dobrze, dobrze.
No.
Idziemy wygrywać. Lecimy.
Kurde, trzymajcie się.
Tak, nie? Ale tu starszyzna juniorska widzę jest, więc wiecie, z waszym zdaniem się tu trzeba liczyć. Dzień dobry.
Dobry.
<laughs> Jak tam forma?
Jest dobrze.
Jest dobrze? Gdzie mówicie, że warto tych juniorów pociągnąć.
Jest powrót i... Warto, trzeba. No tutaj wszystko będziemy wygrywać.
Tak? To taka odważna deklaracja.
Wszystkich rozwalimy.
Dobrze. No to trzymam za słowo, bo wiecie, to naprawdę
Jak coś, to na niego wszystko.
<laughs> nie jest taki...
No i będzie, tak będzie. Jak ja tak mówię, to tak będzie. Jak ja tak mówię, to tak będzie, na pewno.
Ale wy już jesteście, czekaj, bo Filip jest junior starszy, nie? Rocznikowo.
Ja jestem 09.
Czyli jeszcze młodszy, nie? Przez rok, nie?
Jeszcze młodszy, tak, 2 lata.
No. No ale nie, no docelowo to w tego juniora starszego by trzeba celować chyba, nie? No dobrze, zobaczymy. To trzymam was za słowo. Panowie, jestem, jestem. Nie było lekko, co?
Jak zwykle.
Chyba jak zwykle. <laughs> Brawo, brawo. Brawo, pan. Ważne, że odczarowane.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz. Brawo, Nazik.
On the ground and I see, ah, it's you? Tak.
Brawo, Lima.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Uff. Jesteś też tutaj? Z mikrofonem, co?
Dawać pany! Dawać, to kurwa leje!
Do środka? Brawo, Adi. Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Kto wygra mecz? Zakopane! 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 Tak się bawi, tak się bawi, Zakopane! Tak się bawi, tak się bawi, Zakopane! Tak się bawi, tak się bawi, Zakopane!
Literka K!
Literka S! Literka Z! Jak KSZ! Sza-la-la-la-la-la! Sza-la-la-la-la-la! Z! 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 K! P! Z! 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 K! P!
Nazik, była brama dzisiaj jakaś?
<laughs> Była.
Co? Ja nie widziałem, wiesz? Musicie mi opowiedzieć.
To brama.
Zawsze masz takie szczęście.
To była mocna brama.
Ale co, jakaś dobitka, tak?
Nie no, spadło ci.
A dobrze, co wiatr był, bo tak by nie było bramy.
A ty chciałeś rzucać, co nie?
I jeszcze i kurde.
Mocna brama to była ta ostatnia, którą widziałem tam.
No tak. Jakby nie wiatr, to by nie było.
Kurde.
Jakby nie było ślisko jeszcze, to też by
No i dobrze, że
Chciałeś dorzucić, co nie?
nie było.
jakby tu nie polało, to też by wam było ciężko, nie?
No, no. Było ciężko.
Twarde boisko. Niby padało, ale...
Ale my zdążyli i swoje 3 punkty zabrali.
Dobrze, dobrze. O Jezu, ważny mecz, bo to Powiem wam, że się bałem tego meczu bardziej niż następnego na przykład.
Nie no. Grali twardo. Tak, tak.
Trzymajcie się. Adi, podobno to twoje ulubione boisko tutaj. Potwierdzisz czy zaprzeczysz?
Nie masz szans. Znaczy, tutaj się dzieją dziwne sytuacje, bo jak ostatnio tutaj grałem, to wchodziłem po kontuzji i w 40 minucie jeszcze był wypadek, <laughs> więc tak wszyscy zerkaliśmy rundę temu, co tutaj się dzieje, bo tak karetka przyjechała, jakaś straż pożarna.
A, pamiętam, opowiadaliście to, no.
Także no tutaj się dzieją sceny dantejskie.
No, blisko ruchliwej drogi.
<laughs> Ale fajnie, że się udało. Jeszcze jeden mecz i możemy świętować, nie?
Jejku, przełamanie, nie? Mówię, że bardziej się tego meczu bałem niż choćby następnego, nie?
Tak, tak, no bo tutaj nie, no angielska pogoda, nie? Duże boisko, lotnisko, nic. Dziękuję bardzo.
Brawo, Adi, trzymaj się.
Dzięki.